A tu kolejne pomidorki z serii Tiger, to jest Green Tiger. O, ten już taki zażółcony, to już jest dobry do jedzenia. Wczesne pomidory. To są krewniaki mojego ukochanego pomidora, czyli Blush Tigera. Dosyć ładnie powiązały na piętrach. Cały czas rosną, cały czas kwitną. Pomidor wybitny w smaku, tak jak jego kolega Blush Tiger. Słodki, kwaskowaty, aromatyczny, ze świetną konsystencją, miękką skórką. One troszeczkę potrafią pękać po ulewnych deszczach. Ja mam je oczywiście w gruncie, tak jak większość pomidorów. Tutaj obok mam też malachitową szkatułkę, ale zdecydowanie smakiem z zielonych pomidorów ten Green Tiger wygrywa. Tu obok mam też Lucky Tigera, który jest pomidorem takim zielono-czerwonym, ale tu akurat zerwane pomidorki wszystkie są aktualnie, więc nie mam czego pokazać. Więc to są takie pomidory, jeżeli chcecie mieć wspaniałe pomidory w smaku, to te z grupy Tiger są wybitne.